Okej, to nie tu, okej.
Gotowi? Lecimy.
O,
O!
O,
może być.
O!
bardzo przyjemny. Co, fajny domek.
Lubię tę mapkę.
Hubert, nie gin.
Ale...
Okej, ciekawe, czy teraz itemy będę miał.
Gdzie on go zabił?
Nie wiem.
Kto kogo?
Hubert.
No, Huberta w tamtej mapie.
No gdzieś po drugiej stronie domu.
A, kurwa, tak daleko z nim biegł?
No bo duch schodził na dół, a ja na górę szedłem, to gdzieś na dole musiał. O, wszystko widzę, okej. Pamiętajcie, z klasą, jak do siebie. Jak do pracy. Elo, elo, o, lustro. I gdzie jest?
Piwnica.
Ech, łatwo.
Jo. Ja zrobiłem zdjęcie.
Czyli u mnie na chacie.
Bezpieczniki weźcie, jeszcze trzeba znaleźć.
Ej, MF-kę mi gdzieś zjadło.
Kurwa, przez...
Gdzie ona jest? A pod
Hello, where are you? Okej, EMF nic. Póki co.
Widziałem wiatrak ogólnie.
A, to tutaj.
Co tutaj? Tylko bezpieczników nie mamy. Dobra, idę szukać.
Dobra, ja pójdę po bezpieczniki. Zostawiam EMF-kę.
Hello, are you here? Say something. Talk to me. Where are you? Are you friendly?
Sprawdź w garażu, jak coś mogą być.
How old are you?
Są, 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 są.
Orby są?
Ja się za kością rozejrzę i tak jeszcze.
Where are you? Give me a sign.
Bezpieczniki włączone?
Talk to me. Give me a sign. Where are you? Give me a voice. Talk to me, ghost. Ty kurwo.
Marek, ty to zamknąłeś?
Tak. Ej, minus, minus, minus. Minus. Bo miałem ten
Nie.
dymek. Ale tutaj stałem.
Jest. Plus 5.
Ale chodź tutaj, chodź tu.
Minus 2, minus 1, 8, minus 2.
Tutaj, tutaj jest.
Faktycznie, dobra.
Jest.
Doskonale, mówiłem.
Mroźny Adrian.
Okej.
Już, no ale nawet tutaj jest. Już na schodach są.
Krzyczcie, jak będzie has.
Na schodach jest mroźna, ty, to on jest tutaj gdzieś.
Mówiłem. Ej, EMF, EMF. Co spadło? 3, 3, 3 tutaj jest.
Oj, znalazłem w końcu.
Na rogu.
Zdjęcie!
Kurwa po mnie. Aha, event, okej.
Kurde, weszłeś w niego.
Myślę, że na dole, bo ja byłem tutaj i tu był ten hunt.
Gdzie on jest? Bo na schodach mam mroźne w ogóle.
Zobacz, zobacz te drzwi. Ej, spadło, spadło coś.
Gdzie stoisz? Już wydawało mi się, że są mroźne, ale dobra.
Czekaj.
No na schodach są mroźne.
Ale na dole jest. 3.
Na dole ogólnie też, Peter.
EMF 3 póki co. Hello, are you here? Say something. Talk to me. Po mnie. Poszedł na górę. Ja pierdolę, jaki fart. Gdzie ktoś tu jeszcze był w sumie? Kto to zginął? Dwie osoby zginęły. Znowu? Żyjecie?
Wiesz co?
Tylko my żyjemy.
Dwóch martwych mamy.
Ja wyszedłem z domku jak coś.
Dobra, ja uciekam. Krucyfiks działa. Hubert zginął przy mnie akurat.
A na piętrze zginął Piotrek. Hunt masz, u góry masz tego, u góry masz szafę, żeby się schować. Biegnij do góry.
Ja pierdolę.
Ona biegnie do góry chyba, wiesz?
Słyszę.
Stoję pod drzwiami, radio mi ogólnie zniszczy, latarka mi mruga, więc pewnie wróci pierwszym. Hunt się skończył.
Idę. Kurwa. Ja na dole jestem, jest hunt i ja takie coś. Nie mogę latarki włączyć i tego radia i się tam bawię na rogu. I patrzę, a tam naprzeciwko Hubert i ginie po ciemku. A duch obok mnie przechodzi i poszedł sobie. To było piękne.
Przeszedł obok ciebie po prostu?
Znaczy nie, wiesz co, ja tak tylko słyszałem, że był tak blisko, ale wiesz, zabił Huberta, był blisko i poszedł na górę. Bo ja już miałem wszystko, ja już to wszystko miałem wyłączone.
Wiesz co? Wydaje mi się, że od razu bym skreślił Revenanta.
A mamy drugi dowód jakiś, czy nie?
No właśnie jeszcze nie. Ale nawet nie wiem, gdzie jest duch tak naprawdę.
Na dole piwnica, tam gdzie w tym, przy tym wiatraku.
Ale czyli ostatni pokój, tak?
Tak, ostatni pokój na pewno, bo tam się pojawiło.
Na pewno.
I EMF działał. Co mocno.
Słuchaj, dobra, bo nie mam innego pomysłu na tę grę. Bierzemy po dwie piguły. Na razie. Idziemy, musimy tam dowody jeszcze ogarnąć.
Spoko. Czekaj. A może kamerę ustawimy jeszcze w sumie. Bo już, a masz krucyfiksa? Bo już tam zjadł.
On, krucyfiks leży przed wejściem do domku. Słuchaj, tylko jeszcze mam jedną sprawę.
Czy, przepraszam, czy mogę tylko wpierdolić?
No.
A dobra, nieważne. A weźcie zdjęcie do ręki tylko.
Ogólnie...
Okej.
Weźcie ten obrazek do ręki, no.
A, że to.
Ale pije się fajny.
Pokaż. Ty! Kogoś mi przypomina w sumie. Ale nie, fajny, fajny. I tam są kotki jeszcze na górze pewnie. Ale skuza ładnie tu leży.
Dobra.
Jak po ciężkiej pracy. Po ranku. Nie, tak wyglądał o 5, jak przyjechał. Kurwa mać. Kurwa, pilsy wzięliśmy. Chuj ciężko jest. Koniec? Ty, wzięliśmy pilsy, a i tak atakuje. I włączył wiatrak. EMF. Jak krucyfiksa, spierdalajmy. Ili? Czy on mu uciekł? Czy zginął? Żyjesz?
Nie mam pojęcia kurwa jak, tak.
Dobra, chodź. Chodź to auto zobaczyć. Ale go atakuje non stop. Ojby.
Orba mamy.
Okej. Revenanta raczej nie, bo byś zajebał nas. Ale Hantu przyspiesza, kiedy jest zimno akurat. A tam było zimno i przyspieszał. Bo ja tak słyszałem.
Stamtąd wybiega szybciej?
Hantu jak w swoim pomieszczeniu jak jest zimno, to jest szybszy.
Znaczy on ogólnie jest szybszy, jak jest zimno, więc teoretycznie jesteśmy w stanie sprawdzić Hantu. Gdzie były bezpieczniki?
O kurwa, czekaj. Na pewno nie na dole. Czekaj.
No, w garażu muszą być.
A właśnie, w garażu są. Dobra, więc ogólnie jest sprawa taka, można wejść do garażu, wyłączyć bezpieczniki, zacznie się hunt i wtedy, jeżeli będzie szybszy niż wcześniej, to będzie huntu, na pewno. Ale czekaj, daj mi sekundę jeszcze.
Spoko. O, jaka piła ładna. Chociaż my przeżyliśmy. Tak, wiem, od kogo ta kosa poszła.
Ogólnie tak, jak Revenant to nie jest, a nie jest, bo za szybki jest ten duch, bez widzenia kogokolwiek. Onryo można zgadnąć jeszcze na zasadzie kładziesz krucyfiksa i kładziesz odpaloną świeczkę. Jeżeli zdmuchniesz świeczkę i nie huntuje, to jest Onryo. Jak zamiast zdmuchnąć najpierw świeczki zje kruca, no to nie jest Onryo. Ale to Hantu chyba najpierw bym sprawdził.
Tak. To ja idę wtedy szybko.
Tam masz szafkę, żeby się schować.
A miały być włączone czy wyłączone?
Wyłączone właśnie, mamy zrobić, żeby było zimno.
Już.
I teraz musiałby nas huntować.
Ja brakowałem. Ty, idzie? Tak, coś tak czułem. Kurwa, łatwo. Na słodko robimy. Dobrze, dobrze, że mi się przypomniało, że muszę myszką naklikać na krucyfiks, na kadzidło, bo by mnie zajebał na początku. Wcześniej. Już? Ja.
To nie był Hantu.
Hunt, hunt, hunt.
Aha, bo zmienił kamerę.
Bierz kruca szybko. Musimy wziąć do pokoju jego. Szybko kruca trzeba zanieść tam.
Lecę. Już.
Masz kadzidło?
Zostawiłem.
Weź szybko, proszę. Tu teraz masz po prawej świeczkę, tu, za szafką.
Czekaj, czekaj. A, gdzie?
Tu. Tu. Weź tą świeczkę.
Bo.
Ale czekaj.
Włączył.
Breaker wyłączył. Chodź teraz z tą świeczką szybko.
Idę.
I połóż ją koło kruca.
Zgasło. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Dobra, zobaczę kamerę. Jak tam? O kurwa. Po prawej był. Okej, tak ona wygląda. Zginął? Żyjesz?
Tak.
Bo tak myślałem, ona z prawej strony się pojawiła od kamery.
Yurei.
Yurei?
Da. Nie zdmuchnęła świeczki, a schantowała w ogóle, więc nie wiem. Kurwa.
Ale nie, zdmuchnęła, no jak ja jeszcze byłem.
No tak, ale ja zapalałem cały czas. Jak dmuchała tego, no nie wiem.
Aha, okej. No dobra. No to lecimy.
Wydaje mi się, że Yurei, a jak to będzie jednak Onryo, to będzie mi smutno.
Dobra, łatwo.
To ja siedziałem na dole.
Fajnie, fajnie.
Ach, nie ma to jak eksperci żyją non stop.
Nie, jak to będzie...
Kurwa, farciarze, a nie eksperci!
Kuźwa mać, jednak. O!
Jak, patrz, jakby długo przeżyliśmy, to jest... Ach.
Ale ja tylko słyszałem, jak
Merek.
No.
Ona zajebała mnie zamiast ciebie.
Ty, a ty wiesz...
A ty sobie w międzyczasie spierdoliłeś.
Ale nie, ja byłem, no tak, ale ja wcześniej stałem, kiedy ona tam chodziła.
On się nawet nie zorientował. On tak sobie chodził, chodził i tak spojrzał do góry. O, Hubert zginął.
Kurwa, nie.
Ja właśnie myślałem, kto to zginął z ciekawości, bo ja tak patrzę, bo nie mogłem latarki włączyć.
No jak kto? No spójrz na mnie.
Ale później zobaczyłem i ja tak, a, spoko.